Bang, bang, bang! Witam was, widzowie. Dzisiaj sprawdzimy warszawskie kebaby na Młocinach. Mamy do wyboru cztery lokale, wszystkie są powyżej cztery zero, w jednym z nich był nawet Książulo. Zobaczymy, czy naprawdę to są dobre miejsca, co możemy tam tu zjeść i mam nadzieję, że będzie trochę baraninki. A wy dajcie znać, co o tym myślicie. Na niedzielnym poranku jesteśmy na czczo. Będziemy...
Powiedz, czy jesteś w formie.
Kurde, my zawsze jesteśmy w formie. Wczoraj zjadłem dwa kebaby, dzisiaj zjem je cztery. <laughs> Mała rozgrzewka, czyli w sumie w ciągu dwóch dni zjem sześć kebabów. Kurde, sporo kebabów.
No ale nie mów, czy to nie piękne życie. Cztery kebaby, piękna pogoda, ty, ja.
Życie to kebab, jak to mówi klasyk.
W- wróć tutaj, bo to dobre światło.
Wracam.
Dobra.
Siemano.
Nie, tylko końcóweczkę tylko.
Teraz jako pierwszy testujemy Jonas, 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 Jonas kebab. Jest niedziela i nie ma, nie ma dwunastej, my już zaczynamy, więc jest grubo. Mam nadzieję, że chociaż przygotuje nam coś dobrego. Chodź, zobaczymy.
Wzorowe śniadanko.
No i zdecydowanie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Idziemy na kepsa, idziemy tutaj do was. Na Walumenie jest food truck. No i musimy to zmieścić w brzuchach, więc mały będzie mały, tak? To weźmy średniego, mieszane, mieszane na pół. Bardzo dobre, no to, to jesteśmy ciekawi.
Pierwszy dzisiaj.
Jesteśmy już turbo głodni. Powiem ci, że cztery kebaby dzisiaj. Damy radę. No powiem wam, że czekamy już trochę na tego kebaba. Jesteśmy jedynymi klientami, bo oni dopiero otworzyli o dziesiątej. Moim zdaniem to <laughs> jedna ta kula to w ogóle się nie grzeje.
Nie zapominam ciągle, jak się nazywa ten kebab. Jonas?
Jonas?
Jonas? Nasze kebabiki, to jest połóweczka, co w sumie całkiem niezły wynik. Jak na średni kebab przekrojony na pół, okej.
Ale słuchaj, okej to okej. My mamy insygnia opłacalności, zważmy to.
No dobra, ważymy nasze kepsy.
Zobaczmy prawdziwą, najprawdziwszą prawdę. Ile waży kebab?
Nie damy się oszukać.
Kebab kosztował dwadzieścia trzy złote.
Z opakowaniem na wynos, czyli bez opakowania dwadzieścia dwa.
Dobra, dawaj tą dzidę przekrojoną na pół.
<laughs> Stakuję go.
pięćset siedemdziesiąt siedem gramów.
No.
Gramów, pamiętaj, gramów, nie gram.
To jest twoje, to jest dla mnie. Ja otwieram, a ty nagrywaj.
Masz mniejszą czy większą połówkę? Aż sobie zważę, zobaczę, co ty żeś mi dał. trzysta dwadzieścia...
Ej, ty masz większą.
<laughs> Zobacz twojego.
No moje jest co? No dwieście pięćdziesiąt będzie, tak?
Ale bida. <laughs> Dobra, masz, bo ty głodny jesteś bardziej.
<laughs> Nie, dobra.
Już.
Okej, pierwsza, pierwszy rzut oka, już widać, że mamy tutaj fajnie przypieczone ciasto, tak? Pan był bardzo miły w kebabie, więc ja mam nadzieję, że tutaj nie wpłynie na naszą opinię, ale widać, że jest dużo sosu. Pan się zgodził nam go tutaj fajnie przekroić. Mieszane mięsko, no wygląda naprawdę fajnie. Co o tym sądzisz, Mati?
Że sosu było mega dużo.
Tutaj, jak widzisz, mamy dużo sosiku. Pierwsza rzecz, którą też się nam rzuca, to jest fajnie przypieczone ciasto. To jest naprawdę spoko.
Grill, mocny grill.
Jest on cieplutki, fajny. Też byliśmy pierwszymi gośćmi, bo jesteśmy o dziesiątej <laughs> rano na kebabie. No ale wygląda naprawdę smacznie. Ja już jestem mega głodny, więc próbuję go, nie?
Próbuj. Chyba dużo sosiku jest, co?
Pierwszy gryz, mega dużo sosu, cały się ubrudziłem. Fajne jest to ciasto, bo jest takie chrupiące. Ja to lubię. Niektórzy wolą te takie miękkie lawasze, albo tortille, albo jakieś inne ciasta, pity. Ja lubię taki lekko chrupiący, on jest mega fajny. Mięsko Mocno słone się wydaje, chyba że to sos tak przebija, ten ostrość tego sosu z tym właśnie mięskiem. Ale ogólnie całkiem smaczny na pierwszy gryz.
Twoja pierwsza opinia po gryzie nawet mnie trochę zaskoczyła, bo patrząc na to mięso, na tą kulę, to miałem takie, nie chcę chyba tej pseudobaraniny, bo kolor nawet jej był taki blady. Tak jakbyś robił sobie logo jakiegoś sklepu i dwadzieścia lat w słońcu było i nagle zrobiło się takie wyblakłe. <laughs> Wiesz, o co chodzi?
<laughs> Porównanie, to trochę wiem. To jest y, okej kebab.
Nie, to jest Younas Kebab. <laughs>
Nasze żarty są coraz wyżej, z poziomu na poziom, nie? Widzimy tutaj no, typową sałatkę z taką z kapuchy. Nic specjalnego, nie są to grillowane warzywka, jak w jakichś takich berlińskich kebabach. Nie ma też koziego sera, jak to pomysłodawca zaproponował, bo to ten, który opracował go w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, turecki kucharz, który w Niemczech to opracował, no to on mówił, że ten kebab to powinien być z baraniną, suróweczką i z kozim serem.
Ekspert.
Opinia o tego kebaba. Spoko kebab, fajnie jest tu przyjść sobie tak po prostu. Na obiad bym go chętnie zjadł.
A na śniadanie w niedzielę o dziesiątej?
Czy bym tu... Na śniadanie? Kurde, jestem taki głodny, że bym konia z kopytami zjadł, więc to też trochę wpływa. Mam nadzieję, że nie za, nie za bardzo. To jest dobry kebab. Czy bym specjalnie na niego tutaj przyjechał? Nie. Są takie kebaby, na które specjalnie bym jeździł i na które wy też specjalnie jeździcie. No ale to nie jest ten kebab, ale on jest dobry, on jest dobry. Warto, jak jesteście w okolicy, przyjść sobie, zapytać, to miła obsługa.
Możesz pokazać jeszcze tak z boku, jaka ocena. W sensie powiedzieć, jaka ocena i czy tu się wyświetli.
A może tu?
Nie, bo tam mam więcej miejsca.
A teraz jakby mi jeździło po palcu.
Dobra, <laughs> nieważne.
<laughs> Dobry kebab, siedem bym mu dał, siedem na dziesięć to jest, myślę, że konkretna opinia. Naprawdę spoko. Git. Po, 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 podnieś kebaba, Mati, podnieś kebaba.
Dobra, dostałem w końcu kepsa. Strasznie mi wali po oczach. Kebab za dwadzieścia trzy złote. Ja mam większą połowę. Większy chłop, starszy. Dobra, gryzę, bo jestem głodny.
A to jest twój rower tutaj z tyłu?
Pierwsze, co czuję i co jest mocno intensywne, to te sosy. Tak jak czasem mówię, że coś jest mokre, to to jest utopione w sosach. Nie wiem, czy akurat dolał na, na wierzch, ale jest mega dużo sosu. Mega dużo sosu. Przez to te wszystkie warzywa, one są, wiesz, oblane tym sosem i to tak, taką jedną całość robi, że nie czuję na przykład, jakie tam są warzywa i sałatki, tylko czuję, że są, ale słony, słony i ostry.
Myślę, się zastanawiam, czy ta sól to jest z mięsa? Może po prostu posypał solą? Czy to sos jest taki słony? Ale jest naprawdę dosyć słony ten kebab. Przebija się ta sól.
Wiesz co, on jest słony i ostry, no faktycznie, jakby czuję tą pikantność, bo jest mieszany, mieszany. Znaczy on jest dobry, te sosy są w porządku, wiadomo, to, to, to nie jest jakiś rewelacyjny sos, rewelacyjny kebab, ale jest w porządku, jakbym tak na kaca, to spoko, no bo jest mokry i to tak turbo mokry, tak naprawdę mokry, wiesz jak mokry, tak mokry. Mm, nie wiem, czy bym zjadł całego, to jest średni, mogliśmy nawet tego małego wziąć, bo pan powiedział, że mały to będzie tak mały, że taki będzie. No trochę mu uwierzyliśmy.
Sprzedał nam produkt jak dzieciom. <laughs>
<laughs> Trochę tak. Nie zjadłem całego, w sensie chyba zasłony jest, chyba jest zasłony na całość, ale ocena myślę, że dałem takie sześć i pół. Leci mi z nosa aż chyba z tej ostrości. Jest ostry. Wiesz, jak to smakuje to mięso? Już wiem. To jest tak, jakbyś takie ziarenka smaku wysypał, tak pół opakowania na to mięso i ta słoność się przebija. Jest dobry, ale ciężko, ciężko by go było zjeść całego. Połóweczka jak znalazł, więc ocena też taka mniej więcej w połowie. Pana to za pazuchy idealnie się mieści, jak iPad, a to tylko waga.
Coś, Mati, chcesz jeszcze powiedzieć a propos naszym kebab, naszego... Kurde, ale <laughs> co mi się stało?
Mm, wiesz co? To jest...
To będzie jakaś bardzo głęboka myśl.
Bardzo, ona idzie stąd. <laughs> Aż mi się, jak mi się odbije, to wyjdzie. Daję nawet siedem, bo wiesz co? To jest taki chamski kebab, na którego chciałbyś przyjść. Ja mam na przykład czasem ochotę na chamskiego kebaba, który ma właśnie dużo sosów, że to się tak zlewa, jest mokre i to tak ci po prostu rozpływa się, ale nie jest z najlepszych składników. I to był taki kebab, więc taką siódemeczkę. To jest chamski kebab, którego szukałem.
To co, lecimy teraz na następny?
Ach, to jest. I jak się czujesz, papcio?
Bardzo dobrze, nigdy w życiu nie zjadłem pół kebaba tylko. <laughs> Ale spoko, dobrze się czuję. Mam ochotę już na drugiego, powiem szczerze. No jesteśmy już pod drugą miejscową dzisiaj. Jak się Mati nazywa ten kebab?
Chyba kebab.
Dzisiaj jemy kebab, kebab, sprawdzajcie to.
To jest kebab, powiem ci, zaraz zobaczymy.
Jesteśmy chyba słabo przygotowani, mam wrażenie dzisiaj, co?
Aria, to jest Aria, a to nie jest zamknięty?
Przecież ty, ty nas prowadziłeś.
Yeah, to nie jest zamknięty.
Jestem zawsze gotów na kolejne kebaby. Widzowie, jesteśmy teraz pod Kepsem, metrze Wawrzyszew i sprawdzamy sobie, tak wygląda się nasz lokal. Trochę food truck. Słyszałem dobre opinie na ten temat. Na pewno mamy mięso z kurczaka, wołowinka, no i jest też e, jakiś Beyond Meat, pewnie kolejny, albo jakiś taki kotlet sojowy. Zaraz zobaczymy, chodźcie i spróbujemy sobie coś fajnego. Jesteśmy gotowi? Okej, tu jest fajna sprawa, bo mamy tutaj lawasz, więc to nie jest ta typowa pita, którą mieliśmy wcześniej. Też do wyboru mamy pomidorkę, świeżego ogórka, sałatę. Nie jest to ta słynna polska kapucha, którą mamy zazwyczaj w kebabach. Cena takiego wołowo-baraniego kebaba to dwadzieścia osiem złotych w średniej wersji, którego sobie zaraz spróbujemy.
czterdzieści złotych? Który to czterdzieści złotych? Lawasz czterysta dwadzieścia, ale takiego dużego to nie.
Cześć, poprosiłbym małego lawasza z mieszanym mięskiem i mieszanym sosikiem. Widzowie, jesteśmy, jak widzicie, na bazarku dzisiaj, jest niedziela, więc problem był, żeby w ogóle tutaj znaleźć jakiekolwiek miejsce. Okolica tak nie za bardzo zachęca, ale może oddaje budka. Co myślisz o tym, Mati?
Myślę, że lokalizacja to powinna być sprawą drugorzędną albo nawet jeszcze dalszą. Co to za różnica? Ważne, żeby smakował.
No w sumie racja, szczególnie, że tutaj jest samo wyjście z metra, więc wychodzisz z metra i jesz kebaba.
Lubisz kraftowe?
Kraftowe kepsy? Kurde, każdy lubi dobre jedzenie, <laughs> to czemu miałbym nie lubić?
Pamiętasz, jak ostatnio <laughs> byliśmy, ja pierwszy raz widziałem kraftowego kebaba i myślałem, że się pytają, jaki chce browar, czy zwykły, czy kraftowy. Ja mówię, że nie, ja piwa nie zamawiałem.
Yes. Byliśmy w Relax Kebab kiedyś w Radzyminie, to tam król kebaba pyta się, czy chcesz kraftowe mięso, czy zwykłe. I ty kraftowe jest to droższe, to tak jakby się pytał, czy chcesz chujowego kebaba, czy chcesz dobrego. Ja poproszę tego chujowego, tą kulą mocy. Zdecydowaliśmy się na małego lawasza z mieszanym mięskiem, który kosztuje nas dwadzieścia pięć złotych. Poprosiliśmy pana, żeby nam przekroił na pół i właśnie <laughs> zauważyłem śmieszną rzecz, że sos ostry kosztuje zero złotych. Za zero jest.
Ale nie zesraj się za trójkę, to musi być mocno ostre. Co byś chciał?
Coca-Colę.
Zapraszam, chodź.
Lewy i prawy. Prawy do lewego, wybij kolego. Znosi mnie do tyłu. Halny. Ja rozumiem ten koncept, to nie jest nie wiadomo co, to jest po prostu wygoda dla klienta, że jest gdziekolwiek, żeby sobie zjeść.
To prawda, to prawda, jak na budkę food truck.
Lepszy rydz niż nic.
Słuchaj, ale nie po to się to...
I wyciąga tę uwagę z Mamy tutaj małego lawasza z mieszanym mięsem za dwadzieścia pięć złotych i mieszanym sosem. W środku widzimy świeże warzywka. Fajnie, bo to jest pomidorek, świeży ogórek, sałata. Nie jest to kapucha, więc to już jest poziom wyżej niż byliśmy wcześniej. Wrzucamy naszego kepsa na wagę i sprawdzamy, jak on się prezentuje w porównaniu z tamtym. Co prawda tamtym mieliśmy chyba średni, a tutaj mamy mały. No ale to jest czterysta sześć gramów, więc podejrzewam, że średni chyba byłby taki sam. Trochę niefajnie zrobiliśmy, że wzięliśmy sobie dwa różne rozmiary.
No nie. No nie fajnie.
Trudno to przeskalować teraz, nie? Nasza wina.
A mówiłem ci, bierz małego.
Ale jestem zbyt pazerny. <laughs> Pazerny na żarcie.
Kebab wygląda dużo lepiej, w sensie on wygląda tak zdrowiej, tak smaczniej, tak po prostu dobra kompozycja, jakby kolory. Nie ma tyle sosu, co w tamtym, chociaż ja nie jestem fanem kraftowego, więc jestem ciekaw mojej opinii.
Ale powiem ci, że to jest szok dla mnie, że on się wydaje dużo, dużo mniejszy. W rzeczywistości waży tylko sto gramów mniej. sto siedemdziesiąt chyba.
sto siedemdziesiąt.
Zapłaciliśmy za niego dwadzieścia pięć złotych, czyli to jest tyle, co tam kosztowało średni, a nawet więcej troszeczkę. Ale jestem w stanie tutaj powiedzieć, że to jest kraftowe mięso, czyli chłopaki tutaj przyrządzają je sami. Fajna ekipa, sympatyczna. Lawasz się ładnie prezentuje, nie był on grillowany, ale jest cieplutki i ładnie wygląda. Mamy tu też do wyboru na stole sosiki, łagodny i ostry, które możemy sobie doprawiać, co jest mega spoko opcją. Tylko trzeba dbać, żeby one były często wymieniane, bo jak on postoi, to te sosy się robią, wiecie, zepsute, nie? Testujemy.
Podoba mi się, że teraz tacy odważni jesteśmy, wystarczyło tylko kurtynę zasłonić i nagle plus dziesięć do odwagi.
Może z następnym tu przyjdziemy, co? A więc tak, po pierwszym gryzie czujemy dużo tego mięska, fajne proporcje są rozłożone surówka, mięso, fajnie to wchodzi, sosiki są trochę mało wyczuwalne, ale ten kebab jest całkiem dobry. Nie jest to poziom takich kraftowych kebabów typu Efes albo Sapko, trochę też inny smak, ale to jest całkiem niezły kebab, naprawdę, warto tutaj wpaść. Jeszcze testuję sobie kolejny raz. Te świeże warzywa naprawdę robią robotę. Mięsko jest trochę specyficznie przyprawione, ale ogólnie to jest naprawdę całkiem niezły kebab. Jest na pewno lepszy od tamtego, więc mógłbym mu dać tutaj na pewno osiem na dziesięć. Dobry kebab, warto na niego przyjechać.
No dobra, to co? Teraz ja?
No jak chcesz, <laughs> jeżeli musisz.
<laughs> Jeszcze pytasz.
Jeszcze sprawdzam sobie, jak tutaj te sosiki się komponują. Ewidentnie czosnkowy taki, mocny. No ten sos jest bardzo jogurtowy. Jak dla mnie trochę aż za bardzo. Co nie jest okej, no więcej z tego na pewno nie doleję, ale ja jestem fanem ostrego. Dajcie znać, czy wolicie ostry, czy łagodny. No i sprawdzamy sobie, nie?
Tak.
No ostry to typowo takim sambalem trochę wydaje się, żeby był. No i sprawdzamy, czy będzie to faktycznie, czy to będzie ten ostry sos, nie zesraj się. Jak będzie sto łapek w górę, dobra, sto łapek w górę, to przychodzimy na tego ostrego kebaba, nie zesraj się, z tym ostrym sosem i zobaczymy, co, jak będzie.
To żeś sto łapek widział.
No tak jak myślałem, to jest taki sambal wymieszany z jakimś lżejszym sosem. Nic porywającego, ale fajnie przyprawia tutaj tego kebaba. Dla każdego śmiertelnika jest wystarczający. Może nawet za lekki jak dla mnie.
Powiem ci, czuć wagowo dużą różnicę między tym a tym, co było wcześniej. To mięso wygląda jak taki schabowy. Niby fajne, ale jestem ciekaw smaku.
To jest zupełnie inny kebab. Tak jak powiedziałeś, że to nie jest poziom Sapko. Nie wiem, czy byłem w Sapko, byłem w jakimś <laughs> podobnym. W Sapko byliśmy, byliśmy. To moim zdaniem ten jest lepszy. Te przyprawy mi bardziej siedzą. Możliwe, że jest kraftowy, wierzę chłopakom, bo jest zupełnie inny. Taką prawdziwą baraniną to aż nie czuję jej aż tak mocno, bo ona jest intensywna. Baranina, wiesz, że jest baraninę, nie? Tu jest fajny ten kebab, te przyprawy mi siedzą, ale wiesz, jaki jest minus? Dużo mam tego lawasza. W sensie ilość tych warzyw i mięsa w środku jest dość znikoma. Chciałbym więcej. Mięso? To jest taki dobry kotlet mielony. Mm. Mm. Czuję się, że jem coś zdrowszego. To jest definitywnie, tak jak tamten był taki chamski z klasyków chamskich, tak ten czuję, że jest zdrowszy. Smakuje mi, nie wiem, czy bym go wybierał zawsze, bo czasami mam ochotę na chamskiego, ale kurde, dam ósemeczkę. Dobry, dobry, naprawdę padnę chyba jeszcze kiedyś.
Spoko kebabik tak zwany, nie?
Ale jak go jem, to mimo wszystko czuję się, jakbym był w innej kategorii kebabów. Zupełnie jakby się dwa różne dania. To co wcześniej, to co teraz. Po prostu ten kraftowy, to kraftowe mięso, no wyróżnia się, nie da się pomylić, nie? Że dostałeś kraftowego i jadłeś kulę mocy taką chamską. Nie każdy to lubi, ale ten ósemeczkę dam. Mały, dość drogi.
Kraftowy, ja bez piwa poproszę. Pamiętajcie, widzowie, kebab to jest mięso opalane na szpadli. Od tego się zaczęła cała historia. W dziesiątym wieku już opatentowali kebaby, a teraz my możemy widzieć i testować ich różne wersje.
Mała dzida, ale smaczne.
<laughs> Small spear, but tasty.
Mmm, jaka fuzja smaków na koniec. Te wszystkie sosiki się zdały na dół, ale nie teraz tutaj. Mmm, uczciwe osiem.
Mówisz, że wpadniesz jeszcze na tego kebaba.
Dla mnie spore zaskoczenie. Ja liczyłem, że będzie takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli albo będzie <laughs> smakować, albo nie. Bardziej byłem nastawiony, że, że nie lubię kraftowych, nie lubię często tej baraniny, a tu mi smakował. Naprawdę, z czystym sumieniem polecam.
Mi też smakował ten kepsik. Fajny, lekki, przyjemny.
Naprawdę dobry. Stary, to nie ten lokal. Źle poszedłeś.
Na pewno dobra droga. Chodź, tutaj jest skrót, zapraszam. Co, jesteśmy już w naszej trzeciej miejscówce, czyli tym razem testujemy Karan Kebab. Prezentuje się to na pierwszy rzut tak, całkiem ciekawie, nie? Jeszcze nie byłem na takim balkoniku z kebabem. Nie ma chyba ludzi, ale czy to zły znak, zaraz sprawdzimy. Mają dużo reklam, dużo szyldów.
<laughs> Czy to zły znak, stary? Zazwyczaj jak nie ma ludzi, to jest lipa.
<laughs> Zazwyczaj, ale nie zawsze. Dlatego my jesteśmy tu, żeby dowiedzieć się, czy to jest lipa, czy nie jest lipa i żebyście wy nie musieli tego testować. Ecie pecie do boju.
<laughs> Ecie pecie do boju. To jest chyba największe zaskoczenie dzisiejszego dnia, bo totalnie nie spodziewałem się takiego poziomu lokalu.
No, można przyjść, napić się piwa, zjeść coś.
To jest ten lokal, który przed chwilą pokazywaliśmy z zewnątrz i nie zachęcił.
Spoko. W środku dużo fajniej, na pewno.
Wzięliśmy małego kebaba mieszany, mieszany, dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, mały, mieszany, mieszany. siedem minut poczekamy i, i wiedzie jak znalazł. O, jak ktoś ma ochotę na piwko, to jest kebab plus piwko za trzydzieści. No też spoko. Powiem ci, jeszcze jakby jakiś meczyk leciał na telebimie, naprawdę w porządku.
No to tam ekran.
Transmisje sportowe, planszówki, piwko, szamka, no nieźle. Myślę, żeby Pawłowi tu urodziny zrobić, on się będzie cieszył.
Dobra, ludziki, dostaliśmy nasz kebab. Jak tam, Mati, nastawienie?
Wiesz co, ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony pod względem lokalu. Czekaliśmy prawie dziesięć minut, ale urodziny ci możemy tam wyprawić.
Dzięki. Wiesz co, w sumie jest taka godzina obiadowa już, nie? Bo zaraz podchodzi trzynasta, jest niedziela, więc w sumie powinno być dużo ludzi. <laughs> Nie mogę go otworzyć.
Paweł, weź rozwal tą siatkę.
Uff. Ciekawe, nowość. Dostaliśmy sosik oddzielnie do łapy. Ostry. Tu są nasze kebaby. No i dostaliśmy też ulotkę. No a tą ulotkę sobie możecie tam znaleźć w necie.
Proszę bardzo. Insygnia opłacalności.
Wytaruj ją proszę, Mati.
Dawaj go, ważymy.
To jest mały kebab.
Kurde. To jest mały?
To jest mały, to jest mały.
sześćset dwadzieścia sześć gramów. To jest stary największy. On jest większy niż ten średni.
Tak?
Dwa, tamten był pięćset siedemdziesiąt siedem.
To się wydawał taki duży, duży.
O kurde.
No i mamy sos.
I jeszcze sos. Zapłaciliśmy dwadzieścia cztery. No powiem ci, początek obiecujący.
Tak, czyli tak samo.
Dawaj tą dzidę. Jak ty słodko wyglądasz z tym kebabem.
<laughs> Dobra, widzowie, mamy już naszego ka- karan kebaba. Wygląda on w ten sposób. Fajnie, ładnie to wygląda, bardzo estetycznie, nie? Jest on najcięższy. Tu mamy łagodny sos, chyba prosiliśmy o mieszany, ale mamy też w pojemniczku. Mięsko wygląda tutaj na przyprawione. Ładnie to się prezentuje i całkiem taki zbity, nie rozwala się.
Bo wygląda jak taki kawał nabitego kebaba. Jakie emocje pokaże ta twarz? Ambiwalentne.
Przebija się dużo przypraw. Mięso z kurczaka szczególnie, intensywnie doprawione, lekko w paprykowy sposób. Po pierwszych dwóch gryzach czujemy tutaj lekki ten czosnkowy sosik. On jest całkiem przyjemny, dużo jest warzyw, ale też nie są one tak fajne jak w tym kepsie, którym jedliśmy przed chwilą. Jest tu trochę tych e, świeżych, nie są to takie duże kawałki jak w tamtym, no i też one są wymieszane tutaj z tą kapuchą, trochę tutaj bardziej taki polski ten kebab. No bardzo fajne jest to mięso, też szczególnie ten kurczak jest bardzo fajnie przyprawiony i uważam, że spoko. Nie są taki dobry, ale uważam, że jest lepszy niż ten, który jedliśmy pierwszy. Tamten powinien spaść trochę w opinii, nie powinno już być dla niego siedem, tylko powinien być sześć, a temu był dał siedem. On by był taki pośredni między tym kepsem, a tym pierwszy, który jedliśmy.
Younas był chamski, a czy ten jest chamski? Halo, Paweł?
Halo, halo, jesteśmy live, puk, puk, puk. Bardzo dziękuję, witam serdecznie ze studia, z tej strony Paweł Malinowski i o, uwaga, porównujemy go do kebaba Younasa, którego jedliśmy dzisiaj rano. Jest on też chamski. To też jest taki chamski kebabik. Lekko lepiej przyprawiony, ale powiem ci, że to jest ciekawe, czy jakbym miał zjeść takiego chamskiego kebaba, czy poszedłbym na Younasa? Poszedłbym na Karana. Na pewno bym poszedł na kepsa, kiedy bym chciał troszeczkę lżejszego, bardziej takiego, wiecie, zdrowszego kebaba. Jeżeli chcę chamskiego, zastanawiał się między tymi dwoma, bo są zupełnie inne, ale tutaj brakuje mi trochę tego ostrego sosu. Może muszę sobie z pudełka spróbować i wtedy będzie lepsze.
A spróbuj, a spróbuj. Dawaj, szybki, ostry sosik.
Dobra, jak mam to nałożyć teraz, to jest dobre pytanie. Spróbujemy w ten sposób. O, chyba dobre rozwiązanie. Okej, w naszym kebabie ląduje, ląduje troszeczkę sos.
Wygląda taki jak do pizzy.
Dobra, testuję tutaj tego ostrego sosu teraz. Dobry w smaku.
On jest po prostu w fajnym składniku, bo czasami się zje ten ostry sos i on jest taki kwaśny, jak, jak na przykład w barach orientalnych. Kurczę, że jest niedobry w smaku, nie? Ten jest bardzo dobry w smaku, ale nie jest on taki pikantny. Szkoda, że nie jest on od razu w tym kebabie. To tego mi brakuje, nie? Że muszę sobie go samemu nakładać. Dla niektórych to będzie plus, dla niektórych to będzie minus. Dla mnie to jest akurat minus, bo ja lubię mieć już, wiecie, gotowe, nie lubię sobie samemu gotować, jak kupiłem jedzenie, nie? Głupie? No głupie trochę. Ocena tego kebaba, tak jak już mówiłem, to jest siedem na dziesięć i uważam, że są całkiem spoko. Warto z tego sosu sobie jednak zakropić, bo bez tego sosu jest trochę bez smaku.
Powiem ci, jak na małego kebaba, to jest kawał chłopa. Jest wielki.
That's what she said. <laughs>
Ale ten sosik to mi przypomina takie tzatziki, przez to, że jest ta zielona sałata obok. A ja lubię Grecję. Ciężki jest, to już wiemy. Jest wielki, to też wiemy, jak smakuje. Strasznie dużo kurczaka. W sensie byłem zapchany kurczakiem, nie wiem, też tam miałeś? Że bardzo dużo tego mięsa tu jest. No i to trochę się powtórzę chyba to, co kiedyś mówiłem, że czasem lepiej mniej mięsa, bo nie wypełni ci tak smaku jednolicie, że tylko mięso czujesz. Sosik taki... Czułeś miętę w tym sosie?
Nie.
Tym łagodnym? Czuję, jakby taki był delikatnie miętowy i to mnie nie pasi. W sensie on jest taki jogurtowo-miętowo-śmietankowy. Jogurt na pewno, albo bazylię, nie wiem, nie siedzi mi do końca. Ja lubię chyba taki bardziej chamski, on, on chce być lepszy, ten sos, ale nie trafia w moje smaki. Mięso jest w porządku, ale jest go strasznie dużo i zapycha. Może faktycznie trzeba dolać tego ostrego sosu, jak mówiłeś. Powiem ci tak, no, nie wiem, czy nie wolę chamskiego.
Próbuj sobie z tym sosem, naprawdę inaczej smakuje wtedy. Daj, doleję ci.
No to jest ostre.
No nie wpadaj mi tam w łapy <laughs> całe.
To, co zaczyna się rzucać w oczy, to rozchodzi mi się ten lawasz. Też tak miałeś? On już taki mm, papierowy się zrobił. Jest ostry, ale zostaje taki posmaczek, że aż ci pali te usta. No nie wiem, mnie nie porwał ten kebab. To jest takie sześć. Ja chyba jestem za chamskim, stary. Wolę chamskiego, mokrego, pierwszego Jounasa.
Ten Younas, no ten minus był duży u niego przez tą sól, która była bardzo wyczuwalna na początku i tylko dlatego bym go skreślił, bo tak to faktycznie jest na pewno na podobnym poziomie co ten.
Mm. Bardzo mocno tego grilla czuć w tym kurczaku szczególnie, że tak czasami widać te takie czarne, przypieczone elementy. Chyba szósteczka, szósteczka. Moim zdaniem ten kebab jest nudny.
Nawet jak dolałeś sosu ostrego?
No, za bardzo był ostry. W sensie bardziej czułem tą ostrość na ustach niż, niż smak tego sosu. Znudził mnie ten kebab i na niego nie wrócę. Nie wrócę, no po prostu jest dużo mięsa. On jest, wydaje się, całkiem spoko. Jest to kulka, kulka mocy. No ale te sosy średnie, dużo tego mięsa, tych surówek nie czuję. Był nabity, był mega duży, ważył dużo, ale nie dowiózł. Moim zdaniem nie dowiózł. sześć na dziesięć.
Czyli urodzin nie chcesz tutaj urządzać.
Tobie tak. <laughs> Tobie smakował bardziej. Ja nie będę jadł.
Dobra.
Kurde, jeszcze trafiłem na taki, taką cebulę, wiesz, taką długą, grubą, krupiącą, ale intensywną cebulę i ten sos miętowy mi znowu podjechał. No, mm, mm, nie, no dobra, odpuśćmy to, to jest średnie, średnie, słabe sześć.
Dobra, sześć. <laughs> Jesteśmy trzeci teraz, jeszcze czwarty nam został.
Powiem ci, ten mi zrobił jakiś niesmak, ta, ta mięta i ta cebula tak chrupała mi w zębach. No nie tego oczekuję od kebaba, wiesz o co chodzi.
Jadłem gorsze kebaby.
To prawda, dlatego nie dałem mu mniej niż sześć.
Mamy tutaj dwa miejsca, które się nazywają Lotos, kuchnia orientalna i kebab. I chyba
Ale kuchnia orientalna z kebabem, stary, chcesz to jeść?
na tym polega nasz kanał, że jemy to, czego byś normalnie byś nie spróbował.
Ja się trochę cykam.
Nie bój się, no, będzie ciekawie, najwyżej co? Co się może złego stać? Sprawdzimy sobie chyba Bar Lotos na Konrada trzydzieści dwa. Jako Chińczyk ma całkiem niezłą opinię, bo cztery i trzy na czterysta opinii.
Ale my nie idziemy do Chińczyka.
Ale, <laughs> ale jemy tam kebaba. No dobra, no stary, sprawdzamy to, no. To będzie nasz content.
Zróbmy to.
No to w drogę. No zaraz zobaczymy, może będzie zaskoczenie życia.
Ale przynajmniej są stoliki. Ty dzwonisz i mówisz.
Co to za deal jest?
Nie jest maltański. Czy na pewno chcesz to robić? Kebaba? Mały, mieszany, mieszany, bo więcej nie zjemy. Kurde, ale to piętnaście złotych, tak? To chyba jeszcze tak tanio nie było. Odważnie, odważnie.
Powiem ci, wygląda on dosyć niezachęcająco, ale piętnaście złotych to jest najtańszy kebab, jaki jadłem od bardzo dawna. Jestem ciekaw, czy smakowo będzie. No co totalnym zaskoczeniem jest to, że w karcie jest podane, że to jest baranina. Prawda, nie ma podanego nigdzie tutaj składu tej baraniny. No zobaczymy, przekonamy się, z czym możemy się tutaj spotkać.
Aj, czemu my się na to zgodziliśmy?
Próbuję zobaczyć, ale taka brudna jest ta szyba, że nie wiem, <laughs> czy mój kebab jest gotowy, czy nie.
Chciałem tylko przypomnieć, że to ty nas tu zaprosiłeś.
Tak, ja nas tu zaprosiłem, bo uważam, że to jest miejsce, którego nie wyskakuje po prostu na mapie, nie? Nie znajdziesz go po prostu, tylko musisz sobie trochę poszukać.
<laughs> Chcesz, pokażemy to widzom?
Tak. To jest coś, co po prostu może być zaskoczeniem totalnym. Ten kebab tutaj mamy paprykę na pewno, jak jest suróweczka taka pekińska trochę może. Tutaj ta teoretycznie baranina, ale nie wygląda. No i kurczak. Wiesz, co było fajne, że jak widziałem przy kasie, w sensie, to pani zaniosła panu taką kurczę ogromną zupę. I wpadłem na pomysł, żebyśmy testowali wszystkie zupy w barach takich orientalnych i porównać, gdzie są najlepsze i tak dalej. Może być ciekawe.
Spoko, ale może najpierw przeżyjmy to.
Matis jest zbyt źle nastawiony, więc ja spróbuję tego większego, żeby ci było lżej. Wyjmij naszą wagę i sprawdźmy, ile on waży.
Stary. Ale ty widzisz, jak on wygląda?
Ja nie widzę sosu w ogóle naszego.
No, <laughs> stary, to jest bar orientalny.
Dawaj moją wagę. <laughs> Ciągnę wagę spod pazuchy.
Dobra, jedziemy w to.
Kładziemy naszego kebaba. Nie było tutaj możliwości wyboru rozmiarów, no ale w orientacji załóżmy mały kebab i mniej więcej tak się prezentuje.
pięćset dziesięć, czyli trochę mniej niż dwa dzisiejsze, ale cenowo z kolei nadrabia, tak?
To jest twój.
No tylko żeby chociaż w smaku był, to <laughs> chociaż nie liczę stary więcej na, niż na pięć.
Plus za obsługę, bo obsługa bardzo miła. Ej, ta pita jest fajna, tak jak w zwykłym kebabie. Zobacz. Naprawdę ona tutaj jest przygrillowana, nie za mocno, nie za lekko chyba. Może troszeczkę za lekko. On wygląda jak totalnie w zwykłym kebabie. Tutaj się wylewa sos od spodu, czyli klasyk. No tak gryzę i daję znać, co, co uważam.
Powiem ci, że on pachnie nawet Chińczykiem. On nie pachnie jak kebab. <laughs> On pachnie jak bar orientalny. <laughs> Co myślisz?
Od razu co poczułem, no to to, że kurczak jest inaczej zrobiony, czyli on nie jest taki e, siekany na ruszcie tą maszynką do mięsa, co oni zawsze robią, albo jakimś nożem, tylko to są dużo większe kawałki. Smakował w sumie tak, jakbyśmy zamówili kurczaka chrupiącego, to tak smakował trochę.
<laughs> No bo tak pachniał trochę.
Ale nie miał tej panierki, czyli samo to mięsko ze środka. Sosiki normalne, suróweczka, kapusta, wiadomo, nie oczekuję tutaj nic specjalnego, ale jest ona całkiem okej.
Widać ci całą grzywę.
Nie ucinasz mi czoła w końcu.
Nie, ba, nawet trochę nieba niebieskiego zostaje.
Jeżeli chodzi o drugie mięso, to jest trochę gorzej.
<laughs> To jest ta, to jest ta baranina w kolorze takim <laughs> mocno pieczarkowym.
<laughs> Jest, jest trochę gorzej. Taka wymies- tak jak kiedyś trafiliśmy na pierogi z mięsem, które były wymieszane z marchewkami, no nie? I tak dalej, w tym barze Marymont.
Ojoj, kiedyś tam pójdziemy chyba, bo to trzeba uwiecznić.
To tu jest to mięso, takie wymieszane też z jakimś czymś. Nie wiem, jaki to jest skład, ale <laughs> ostro, ostro tutaj.
Cośmy narobili. Po cośmy tu przyszli? Był dobry dzień, były kebaby po sześć, siedem, osiem, a ty mnie zabrałeś do baru orientalnego na kebaba. O stary, nie wiem, czy chcę tego próbować.
Ten sos jest okej.
No mówisz, że nie ma sosu.
Ale jest.
<laughs> Coś się leje. To jest stary, od... <laughs> to jest woda z kurczaka.
Nie, nie, to jest sos. To jest całkiem okej sos. Trochę <laughs> żałuję, że nie mam więcej kurczaka.
Dobra, daj jakąś ocenkę.
Poczekaj, muszę jeszcze to spróbować.
Ten kolor jest taki niezachęcający.
O, kurwa, coś mi chrupnęło. <laughs> No, mam nadzieję.
Może cebulka.
Mm, tutaj ryzyko było z tą baraniną. No i trochę to czuć, że to nie jest taka rasowa baranina za piętnaście złotych.
Trzeba, trzeba było wziąć chrupiącego.
Jakbym miał piętnaście złotych, to bym chyba wolał gdzieś indziej pójść jednak mimo wszystko.
A to co, da, ile dasz na dziesięć za to cudo?
<laughs> Dyszka <laughs> od serca.
<laughs> Szczera dycha.
Nie, no dałbym cztery. Chińczyka za piętnaście złotych to nawet byś rozkminiał, czy to nie jest jakaś kraftowa baranina.
<laughs> No nie wiem. Dobra, niestety czas na mnie. Właśnie dwóch ziomeczków do nas podbiło zapytać, chłopaki, jak to jest zjeść kebaba w Chińczyku? I ja nadal się zastanawiam, jak to jest i nie wiem, czy chcę wiedzieć. Ale dobra, sympatycznie pogadaliśmy. To co, nie chcę tego robić.
Dawaj, jedz.
O, i to pachnie jak chrupiący, <laughs> chrupiący z ryżem i warzywka.
Ecie Pecie to nie jest tylko sielanka i piękna przygoda, to też są ból, krew, pot i łzy.
Musimy?
Tak.
Ja się... O Jezu, już mi się odbija na samą myśl.
Ja już swojego zjadłem na szczęście.
<laughs> Czuję rosół. <laughs> Jak tam mówiłem, że było słone, tu czuć taki przesolony rosół. To mięso ma smak, jakby leżało tak tydzień w bulionie, takim mocno solonym do rosołu i je wyciągnęli z tego. No to nie przypomina mi kebaba, stary. <laughs> To jest mięso z rosołu.
Spróbuj sobie kurczaczka, jest y, lepszy.
A no tak. Bym zapomniał. To jest chrupiący. Ja pierdzielę.
<laughs> Ale lipa.
Lipa, pany, lipa. <laughs>
Wiem, co ci mogło chrupać. Tam są żyłki.
Spokojnie, bez pośpiechu.
Najlepsza surówka to jest dosłownie to samo, co dostajesz przy chrupiącym obok ryżu.
Ta pekińska.
Ale w tym samym sosiku, wiesz, ona jest taka... No nie, no to jest takie trzy, nie? trzy na dziesięć. trzy na dziesięć za cenę. Daję trzy.
<laughs> Bałbym się już wrócić tutaj, <laughs> szczerze mówiąc, na tego kebaba. Może orientalny jest pyszne, no ale powinni zostać chyba przy orientalnym jednak, nie?
Stary, co to był za pomysł w ogóle, żeby wziąć kebaba w barze orientalnym? No nie, kończmy to, stary, to jest niedobre.
Nowatorski.
To jest nowy smak, odkryłem. <laughs> Czyli ten kurczak zmienia się w kurczaka w pięciu smakach, nie? To fuzja smaków, ale niekoniecznie dobrych, nie? To jest ten problem. Nie no, daję trzy za cenę, zero za smak, trzy plus zero <laughs> zostaje przy trójce.
Zero za smak.
Nie, to jest taki kotlet mielony, pocięty, poszatkowany na małe elementy, z ziarenkami smaku i taki utopiony w rosole. <laughs> To jest ten smak. To jest naprawdę mielony, to jest mielonidas.
To jest mięso, to jest na pewno mielone, nie?
Ale to takie ze wszystkiego. <laughs> Nie no.
To jest największa kula mocy, <laughs> jaka jest.
No dobrze, że małego, stary, a nie, nie bierzemy dużych. Dobra, przerwa. dziesięć minut przerwy, bo to trzeba popić.